Ej, a seks to jest taką podstawową potrzebą człowieka?
Taką rozkminę dostałem ostatnio na moim IG, gdzie zachęcam was do wysyłania mi swoich pytań.
Dość tej autoreklamy, konkrety.
To może zacznijmy od tego, czym w ogóle są podstawowe potrzeby. Pewnie znacie już piramidę potrzeb Maslowa lub nieco zmodyfikowany model ERG. W obu przypadkach przyjmuje się, że potrzeby fizjologiczne i potrzeba poczucia bezpieczeństwa stanowią totalną podstawę naszej egzystencji. Potrzeby fizjo to spanie, wydalanie, jedzenie, picie, oddychanie, utrzymywanie odpowiedniej temperatury ciała.
No i rozmnażanie.
Z poziomu przetrwania gatunku tak, ale nie każdy pojedynczy człowiek ma potrzebę posiadania dzieci i przecież seks nie służy tylko temu.
No a czemu jeszcze?
Redukcji stresu, regulacji emocji, tworzeniu i umacnianiu więzi, zdrowiu fizycznemu, wyrażaniu miłości, no i co najważniejsze, przyjemności. Niemniej zaspokajanie podstawowych potrzeb mocno jest powiązane z seksem.
No jak człowiekowi pić się chce, to wiadomo, że ciężko. Albo jak niewyspany jest, to od razu mniejsza ochota.
Dokładnie, tak samo jeżeli nie mam poczucia bezpieczeństwa, bo na przykład w pracy są ciągłe zwolnienia, teściowa śpi za ścianą, albo czuję się niewysłuchany, to z udanego seksu nici.
Ty, a jak myślę o tym seksie tak często jak o jedzeniu i piciu?
Jeżeli cię to niepokoi, zawsze warto pójść na konsultację seksuologiczną.